Witam Was w tym filmie. Tutaj znowu wchodzimy do schronu, tym razem wybudowanego już w latach 70. XX wieku. Tutaj się mieściło stanowisko kierowania, dlatego mamy tutaj wejście do punktu zabiegów sanitarnych. No, chociaż nie wiem, czy to w przypadku takich obiektów też nie było nazywane węzłem odkażania i dezaktywacji. On się, jak widać, tutaj składa zasadniczo bez takiej stricte ubieralni, natrysków, rozbieralni, tylko bezpośrednio z przedsionka mamy wejście z takim jakby przedsionkiem, ale bez drzwi do tutaj pomieszczenia natryskiem i on jest umieszczony taki na podwyższeniu. No widać, że dosyć ciekawe rozwiązanie, no ale w takim schronie nie wiem, czy byłem dosyć, w takim schronie mam na myśli stanowisko kierowania z lat właśnie takich późniejszych. Tutaj też mamy ubikację od razu przy okazji instalacja elektryczna, jak widać, jest już współczesna, ale jak widać inne elementy wyposażenia są zachowane. Mamy tutaj WKS. Ubieralnia widać się musiała mieścić tu, no tutaj też jest taki zbiornik na wodę jeszcze jeden, umywalka, pompa, WKS wywiewem. Nie wiem, czy on nie był tutaj umieszczony, albo tutaj było coś innego, no ale widać, że ewidentnie tutaj coś miało być wstawione. No i drzwi OH1. Przechodzimy już tutaj do czystej części obiektu. No tutaj jest, nie wiem, może coś związanego na przykład z centralnym ogrzewaniem. O, tutaj kolejne pompy, zbiorniki. Tutaj jest dosyć duży zbiornik na wodę. Chyba piszę nawet gdzieś, jaką on ma pojemność. No to tam wiadomo jeszcze w opisie, czy tam w napisach różnych dam znać, no bo teraz to nie jestem w stanie tak powiedzieć z głowy. Więc po nietypowym węźle odkażania tutaj wchodzimy do pomieszczenia, gdzie był punkt przyjmowania meldunków. Widać, że też jest nowa nazwa, bo wcześniej było pokój przyjmowania meldunków, no ale tutaj jest agregat filtrowentylacyjny, jak widać jest FWA-49, chociaż ma tutaj przymontowany zawór trójdrogowy, jaki był przy tych RM 200 czy 300 bis. No, filtropochłaniacze też FP100U, tam WKS. I taki dosyć nietypowy przepływomierz, no ale nie wiadomo, kiedy on został tutaj zamontowany, więc różnie to mogło być. Tutaj jeszcze jest taka instrukcja, tam obsługi, zachowanie się w schronie i takie dane ogólne to tam na zdjęciach później dam. O, tutaj jest jedna z tablic rozdzielczych.
Nie, no miałem na myśli, że chyba na wejściu miało być.
No, do różnych związanych z instalacją elektryczną. Tutaj widzę, że kolejny FWA-49 leżący sobie na ziemi.
Z takim starym przepływomierzem, a nie wiem co było w tym pomieszczeniu, nawet nie piszę, ale pewnie jakiś tutaj składzik czy coś. Magazyn sprzętu na hasło Śnieżyca, no ale jest zamknięte, no pewnie coś tam jeszcze ciekawego było. Tutaj też był, widać, że punkt przyjmowania meldunków, kolejny z pokoi. No tutaj mamy taką wystawę. Nie wiem, czy te elementy tutaj są oryginalne, bo tutaj jest właśnie zrobiona taka wystawa i kto wie, co tutaj było oryginalnie, co nie było, ale myślę, że tutaj raczej był po prostu aparat telefoniczny i nic więcej. Tutaj pisze agregat prądotwórczy, no i mamy taką sterownię do tego agregatu. No tam wszystkie przełączniki, odpowiednie rzeczy, no ale też ciężko mi powiedzieć, jak to wyglądało dokładnie. Tutaj przechodzimy do kolejnej części tego schronu, gdzie mamy rurki wskaźnikowe, też dosyć rozbudowane. Wydaje mi się, że nawet widziałem w jakimś magazynie takie większe właśnie. Ale nie widać, gdzie one idą. Może zostały już odcięte, też tak może być. No tutaj strzałka z napisem do wyjścia awaryjnego. Tutaj widać mamy hełmy z powszechnej samoobrony, zestaw fotogramów. No, wszystko związane z, widzę, że z czasów IPS. Ale niestety już przekształcone. No i tutaj jest jedno z pomieszczeń dla szefów służb. Ciężko powiedzieć, jak to dokładnie tutaj wyglądało. O, widać, że mamy tutaj cały czas radiowęzeł. O, tutaj mamy znowu z Unitry różnego typu sprzęty. O, tutaj nawet numery na tym telefonie dano, a ten telefon pewnie oryginalny. Chociaż tutaj widać, że jeszcze były gniazdka dodatkowe po bokach. Ale w sumie tak myślę, że wygląd tego pomieszczenia wygląda dosyć nietypowo. Powinny być po prostu ułożone tutaj biurka. Nie pomiędzy, ale z boku właśnie tych pomieszczeń. No, dla poszczególnych szefów służb obrony cywilnej. O, tutaj pomieszczenie pomocnicze. Tutaj w pomieszczeniu pomocniczym widać też mamy manekiny, a jeszcze te telefon, o, i taka jakby, o, agregat proszkowy do gaszenia. Chyba stary dosyć. Kolejne pomieszczenie szefów służb. Tutaj taka szafka dosyć ciekawa. A nie ciężko powiedzieć, czy oryginalna. No niestety ten schron jest taki dosyć nietypowy. Taki nie wiadomo do końca, co tutaj wszędzie było. O, tutaj instrukcja schronowa dla załogi.
Sfilmuję całą, żeby sobie można było przeczytać. O, doskonalenie kadr kierowniczych. A to wszystko z administracji państwowej, to nie są instrukcje to PSOC, czyli te najlepsze. O, i tutaj mamy ciekawy element, czyli centralę alarmową AM4 dla tutaj alarmowania całą stocznią, no bo to jest właśnie na terenie tutaj Stoczni Gdyńskiej, to główne stanowisko kierowania. Tutaj widzę, że idą jakieś kable, ale nie widać żadnych przyłączy, więc to chyba jest tylko też tak żeby sobie tylko było. Tutaj na centrala alarmowa M4, no to już chyba o niej mówiłem, albo w filmach chyba o niej nie mówiłem, bo wydaje mi się, że nagrywałem jakieś filmy, ale ich nie publikowałem dotychczas. Tutaj gdzieś na tablicy znamionowej może będzie pisać tego roku, chyba 79. No i można było z niej uruchamiać wszystkie alarmy na terenie tutaj całego zakładu i można nią było sterować z centrali alarmowej umieszczonej na stanowisku kierowania wyższego szczebla, no, czyli w tym przypadku miejskiego, a może też nawet wojewódzkiego, bo nie wiem, pod co to było podległe. Z niej można było sterować też innymi centralami alarmowymi, na przykład AM5 za pomocą specjalnych przystawek. Też jak widać jest telefon, więc była opcja połączenia z innymi centralami, więc dosyć to jest takie uniwersalne urządzenie. O, tutaj widać, że są bezpieczniki dla poszczególnych zespołów sygnałowych, liniowe, manipulacyjne, zespół wspólny, zespół sterowania i wybierak i zespół sygnowany 70 V. No, do niej powinny być też akumulatory, które zapewniały awaryjne zasilanie. No, chyba właśnie na 70 V. Właśnie powinno być dla centrali alarmowej, centrali telefonicznej, czy też dla oświetlenia awaryjnego, ale tutaj czy było oświetlenie awaryjne, no instalacja elektryczna jest już nowsza, więc ciężko powiedzieć, ale w drugiej części schronu, która jest jakby oddzielona, no tam już nagrywać nie będę, bo obecnie jest magazyn, no to widać było taki klosz pomalowany na czerwono, więc chyba to było właśnie z oświetlenia awaryjnego. Tutaj jest właśnie też punkt numer 1 przyjmowania meldunków, no ale tutaj jest, jak widać, główna sala operacyjna. Tam z drugiej strony pisze szefowie służb, ale tak myślę, że te poszczególne tabliczki na drzwiach to mogły zostać po prostu później tutaj dane. A tutaj mamy odbiornik komunikacyjny, telefon polowy, tutaj jeszcze jakieś mierniki. Tutaj mamy plan miasta Gdyni. Tutaj się mieszczą Poszczególne też elementy łączności, ale no to jak widać jest nowsze, to nie jest taka centrala CB20/40, czy tam centrala alarmowa M4, o których mógłbym trochę więcej powiedzieć. Tutaj mamy też tablicę podświetlaną, no i tutaj są właśnie wszystkie schrony pooznaczane, syreny alarmowe i inne tego typu rzeczy. No jak widać to jeszcze działa, ale nie wiem jak jest ze sterowaniem, bo teraz to po prostu sobie mruga. O, tutaj jeszcze mamy rzut kondygnacji piwnic, no to też tam można sobie zobaczyć jak to wygląda. No i z tą tablicą się sterowało właśnie gdzieś tutaj, jak widać jest dużo przycisków, pulpitów, o, skażenie chemiczne, ewakuacja, ciśnienie można było uruchamiać. Tutaj mamy rejon rozśrodkowania statków, obrona cywilna naszą wspólną sprawą, tabela sygnałów alarmowych, no to standardowe rzeczy, że tak można powiedzieć. Tutaj wchodząc za, mamy też kolejne urządzenie, ale nie wiem do czego one służyło. Tutaj są też te zespoły do radiotelefonów. Widać, że to jest chyba właśnie oryginalny element. Tylko gdzie te kable wszystkie idą? One widać, że tutaj sobie idą i się gdzieś potem rozchodzą. Ale ciekawe też są te połączenia tutaj takie, takich nie widziałem. Często występują na różnych też elementach łączności w schronach, na przykład na koncentratorach takie wtyczki jak na centrali alarmowej M4. Tutaj mamy jeszcze inne. O, tutaj jest rozdzielnia do sterowania radiotelefonami. O, tutaj jeszcze akumulatory z rosyjskimi napisami, ale to już chyba tak umieszczone, żeby po prostu były. Tutaj też mamy radiotelefon brzegowy, rozdzielnica, tutaj telefon, maszyny do pisania. Ale wiadomo, to już wszystko jest tak na wystawę tutaj dane. A tutaj pisze jeszcze szefowie służbie znowu, tak jak już mówiłem. No ale to tabliczki pozmieniali. Tutaj widać, że też coś było. Tutaj było wyjście awaryjne, widać, że te strzałki prowadzą, no ale ono jest już zamurowane. O, tutaj jeszcze mamy kolejny telefon. Szkoda, że nie ma takiej zwykłej centrali telefonicznej jak CB20/40, no ale tak już bywa. Tutaj mógł być też na przykład pokój wypoczynku, tak patrzę. Albo pokój gońców. No w zasadzie w schronie z tego okresu to by było izba gońców. O, tutaj mamy też radiowęzeł z Unitry.
Czy też pisze Tonsil, no bo tam tych fabryk było więcej, one się w pewnym sensie łączyły. No i tutaj było tam przejście dalej, ale one jest zamurowane, no a w tam dalszej części schronu jest raczej dosyć pusto. Pewno była komora filtrowentylacyjna i akumulatornia pewnie też i jeszcze takie inne rzeczy. A agregat prądotwórczy, on tutaj się mieścił jakby w osobnym schronie, no do którego się wejść obecnie nie da. No, chociaż szkoda. Może, bo to jest też dosyć ciekawe rozwiązanie. No tutaj mamy zdjęcie centrali alarmowej M4 od przodu. Tutaj jeszcze różne inne elementy leżące. Pewnie jakieś magazyny i tego typu rzeczy. Teraz mi się jeszcze przypomniało odnośnie wytrzymałości tego schronu. On ma, jak tam było podane na tabliczce, 0,2 megapaskala, czyli jest schronem typu pierwszego według tych tabel wytrzymałości z lat 70. XX wieku. W latach 80., nie wiem dokładnie w którym roku, ale chyba gdzieś w połowie podniesiono schron typu pierwszego na 0,3 megapaskala. A to jeszcze tak jak przy okazji łącznie powiem, bo akurat znam te dane, to w latach 80. były 4 typy schronów i 2 typy ukryć. My właśnie ten najwytrzymalszy schron typu trzeciego 0,3 megapaskala, 3, współczynnik zmniejszania promieniowania przenikliwego równy 3000. Później schron typu drugiego 0,2 megapaskala i współczynnik K 2000, schron typu trzeciego 0,1 megapaskala i współczynnik K 1000 i później schron typu czwartego 0,05 megapaskala i współczynnik K 500. No i jeszcze dwa typy ukryć, czyli ukrycie typu pierwszego 0,035 megapaskala i współczynnik K 200 i jeszcze 0,015, czyli ukrycie typu drugiego i K równe 100. No a w latach 70. schronu typu czwartego chyba nie było. Ukrycia nie wiem, czy się zmieniły, a te strony typu trzeciego, drugiego i pierwszego, no to się odpowiednio były niższe, tak jak już mówiłem. No więc tutaj o tym schronie się pojawiło, jako on by miał być schronem typu pierwszego z lat 80., no ale widać, że ktoś coś tutaj pomylił. Ja jeszcze później tam dodam dane odnośnie wielkości i takie tam rzeczy. No, tutaj dalej, jak się tym wyjściem awaryjnym szło, to było połączenie tak podobno do tego schronu, gdzie się mieścił punkt pomocy lekarskiej, no przez osoby niektóre nazywane schronem szpitalnym, ale to jest taka nazwa no, niepoprawna. Ale niestety tam się na razie nie uda wejść, ale może kiedyś w przyszłości, no kto wie. O, tutaj jeszcze tak patrzę, że te rurki, nie wiem, czy to nie były właśnie rurki do tych tablic, a nie, tutaj widzę, że część jest z instalacji elektrycznej, a część jest tutaj właśnie jakichś takich niewielkich rurek, to mogły iść właśnie do tych tablic wskaźnikowych, gdzie są te rurki wskaźnikowe. No to tutaj wyjaśniam. No a podsumowując schron, to pomieszczenia dla szefów służb, punkt przyjmowania meldunków, tam sterownie, punkt zabiegów sanitarnych, ubikacje są właśnie tam w kolejnej części schronu też. Tam też jest jeszcze jeden zbiornik na wodę. No ale to tam kilka zdjęć zrobiłem, to tam jeszcze może coś wstawię i pokażę. No niestety taka przystępna do zwiedzania jest tylko ta część. Tutaj jest też nowe rury wentylacyjne, bo nimi cały czas leci powietrze, bo jest wstawiony nowe nawiewy, znaczy no, nowy jakby agregat filtrowentylacyjny, no ale wiadomo, że tam jest tylko sam taki współczesny wentylator, może jakaś klimatyzacja, to starym agregatem filtrowentylacyjnym to nie ma nic wspólnego. No więc niestety jest dużo zachowane, ale dużo też już rzeczy zniszczonych niestety. No ale tak to bywa w budynkach mocno wyremontowanych. Właśnie niektóre schrony miały taką konstrukcję, że było stanowisko kierowania oraz schron dla zwykłej takiej załogi, taki zwykły po prostu schron, schron publiczny, gdzie były komory schronowe i to się nazywało po prostu jako stanowisko kierowania plus schron dla tam iluś osób. To się zasadniczo powinno nazywać punkt kierowania, ale nie wiem czemu w papierach po prostu jakoś punkt kierowania im nie leżał. Chociaż zasadniczo na jednej liście budowy schronów się spotkałem z tym, że było PK, ale to z tymi listami schronów to jest dosyć pomylone, bo na przykład były dwa na terenie jednego zakładu i te PK jakby się odnosiło do obydwu, no na pewno dwa punkty kierowania na terenie jednego nie było, no więc jak widać wiele tutaj jest rzeczy w tych różnych papierach pomylone, no ale i tak da się tutaj ustalić. A tu widzę, że jest jeszcze śmietnik. Tak wcześniej się zastanawiałem, do czego to służy, no ale tak, to jest śmietnik jeszcze, nie, może się otworzy, albo dobra, już nie będę otwierać, bo widzę, że dosyć mocno trzaska. No ale taki nawet fajny, dosyć stary element. A i tutaj są też kratki. No bo właśnie wentylacja w takim schronie była tak, że były nawiewy i były kratki, a wywiew to był albo gdzieś przy ubikacji, albo przy przedsionku generalnie. No i miało te nadciśnienie po prostu tymi kratkami uciekać.
Uwaga, uwaga! Mówi komendant
O, teraz się właśnie włączył alarm, bo tutaj jest właśnie taka inscenizacja włączania alarmu.
Wykryto zagrożenie atakiem bunkrami. Ogłaszam alarm dla stoczni Komuny Paryskiej.
No można sobie posłuchać. Światło się wyłączyło.
Wszystkie osoby tu czynne proszę o natychmiastowe udanie się na wyznaczone stanowiska. Powtarzam. Ogłaszam alarm dla stoczni Komuny Paryskiej. Wszystkie osoby tu czynne proszę o natychmiastowe udanie się na wyznaczone stanowiska. To nie są ćwiczenia. Powtarzam. To nie są ćwiczenia. Uwaga, uwaga. Mówi komendant wojewódzki. Wykryto zagrożenie atakiem bunkrami. Ogłaszam alarm dla stoczni Paryskiej. Wszyscy uczestnicy cywilne proszę o natychmiastową udanie się na wyznaczone stanowiska. Powtarzam. Ogłaszam alarm dla Stoczni Komuny. Uwaga, uwaga! Mówi komendant obrony cywilnej. Wykryto.
O, i się alarm skończył. No niby fajne, no ale jednak takie dosyć bardziej bym powiedział pod turystów jakieś rozwiązanie, no ale tutaj turystów nie ma, no bo to nie jest schron udostępniony do zwiedzania.